W sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, po zakończonej sukcesem aliantów operacji normandzkiej, rozbite siły niemieckie wycofały się na tereny wschodniej Francji, Belgii i Holandii. Trwająca od czerwca kampania wyczerpywała nie tylko będące w ciągłym odwrocie wojska niemieckie, ale dawała się też coraz bardziej we znaki będącym już od trzech miesięcy w nieprzerwanym natarciu siłom alianckim. Obok wysokich strat i zmęczenia coraz bardziej odczuwalne stały się problemy z zaopatrzeniem związane z wydłużającymi się liniami dostaw. Porty, które były początkiem niezbędnego dla wojska strumienia z zaopatrzeniem, wciąż znajdowały się na normandzkich plażach, a organizowane w nich przeładunki nie wystarczały do równomiernego zaopatrywania zgromadzonych na kontynencie wojsk. Biorąc pod uwagę uwarunkowania dotyczące zaopatrzenia oraz mające także duży wpływ względy polityczne, głównodowodzący siłami alianckimi generał Dwight Eisenhower postanowił skoncentrować wysiłki swoich wojsk na północnym sektorze frontu. To właśnie tam została skierowana lwia część zaopatrzenia, a zaplanowana przez brytyjskiego marszałka Bernarda Montgomery'ego operacja miała zmusić Niemcy do kapitulacji do końca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Rozpoczęły się przygotowania do operacji pod kryptonimem Market Garden. Jej głównym założeniem było zdobycie przepraw na Renie i wyprowadzenie potężnego natarcia skierowanego w obszar Zagłębia Ruhry. Taki manewr przypieczętowałby los trzeciej Rzeszy. Aby to osiągnąć, należało uchwycić mosty w kilku kluczowych miejscach, to znaczy w rejonie Eindhoven, Nijmegen i Arnhem. Operacja podzielona na dwie części miała za pośrednictwem trzech dywizji powietrzno-desantowych doprowadzić do zajęcia kluczowych mostów i przepraw, zaś w swoim drugim etapie poprzez dywizje lądowe doprowadzić do połączenia rejonów opanowanych przez spadochroniarzy w jedną całość. siedemnastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku amerykańscy żołnierze sto pierwszej Dywizji Powietrzno-Desantowej wylądowali w Eindhoven, ale nie zdołali zapobiec wysadzeniu przez Niemców najważniejszego w ich sektorze mostu. Na więcej szczęścia liczyli żołnierze osiemdziesiątej drugiej Dywizji Powietrzno-Desantowej, którzy wylądowali w okolicach Nijmegen i dotarli do mostu na rzece Waal.
dziewiętnastego września do Amerykanów dotarły oddziały lądowe. Na most natarli brytyjscy grenadierzy. Walki trwały do dwudziestego września. Mimo silnego oporu niemieckiego aliantom udało się przekroczyć rzekę i opanować most. W najdalej na północ wysuniętym celu operacji Market Garden, w Arnhem, sytuacja wyglądała najgorzej. Pomimo początkowych sukcesów i opanowaniu przez batalion majora Frosta północnej części mostu, brytyjscy spadochroniarze zostali odcięci i uwikłani w ciężkie miejskie walki. dwudziestego września bez otoczonego w Arnhem drugiego batalionu główne siły pierwszej Dywizji Powietrzno-Desantowej oparły swoje linie o rejon Oosterbeek, gdzie prowadząc obronę okrężną liczyły na przybycie wyczekiwanych oddziałów korpusu generała Horrocksa.
Szeregach. Wykład na przewodzeniu, czy też przewodzeniu stanowili tylko najmniejsze.
dwudziestego pierwszego września pod Driel wylądowała opóźniona przez mgłę polska pierwsza samodzielna brygada spadochronowa pod dowództwem generała Stanisława Sosabowskiego. Ze względu na wcześniejsze całkowite fiasko w walce o zdobycie mostu w Arnhem, polscy żołnierze otrzymali zadanie wsparcia rozpaczliwie broniących się w Oosterbeek Brytyjczyków. Mimo wysiłków i męstwa żołnierzy polskich i brytyjskich, bitwa o most w Arnhem, kluczowy dla powodzenia całej operacji, oraz rozpaczliwa obrona rejonu Oosterbeek zakończyła się klęską. Pierwsza dywizja powietrzno-desantowa straciła w niej blisko osiem tysięcy żołnierzy zabitych, rannych i wziętych do niewoli. Ewakuować na południowy brzeg Renu przy wydatnej pomocy polskich spadochroniarzy udało się niespełna dwa tysiące Brytyjczyków. Operacja Market Garden była dla aliantów niezwykle kosztowna. Niedocenienie przeciwnika, złe planowanie i przygotowanie, nieszczęśliwe zbiegi okoliczności czy niewzięcie pod uwagę własnych możliwości kosztowały alianckie dowództwo straty, jakich nikt się nie spodziewał. Elitarna brytyjska pierwsza dywizja powietrzno-desantowa przestała istnieć jako zwarty związek bojowy, tracąc blisko osiemdziesiąt procent stanu wyjściowego. Polska pierwsza samodzielna brygada spadochronowa straciła blisko trzystu pięćdziesięciu ludzi, natomiast walczące w innych sektorach amerykańskie jednostki utraciły około sześciu tysięcy żołnierzy zabitych, rannych i zaginionych. Dodać do tego należy też straty poniesione przez trzydziesty Korpus, które z uwagi na wyjątkowo niekorzystny i wąski pas natarcia także nie były małe. Łącznie całkowite straty wśród wszystkich desantowanych jednostek były olbrzymie, wyniosły blisko dwanaście tysięcy spadochroniarzy z całkowitej liczby trzydziestu pięciu tysięcy desantowanych żołnierzy. Straty niemieckie szacuje się na około dziesięć tysięcy żołnierzy zabitych, rannych i zaginionych. Arnhem zostało wyzwolone dopiero w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku.